Tej samej rodziny Grant. To nie jest oczywiście ta sama rodzina Grant, która produkuje znaną wszystkim whisky Grant, bo Grantów w Szkocji jest pewnie tylu, co, żeby nie obrazić Kowalskiego, Kowalskich w Polsce. To jest bardzo, czy Nowaków, tak, to jest bardzo znane nazwisko, ale to jest w rękach rodziny Grant od 6 pokoleń.
Czy Nowaków. <laughs>
Destylarnia nie sprzedała się żadnemu międzynarodowemu koncernowi, cały czas jest w rękach jednej tej samej rodziny. Gdyby ktoś chciał się bardziej zagłębić w samą historię, to ona została przejęta w 1865 roku przez Johna Granta, który był w owych czasach w tamtym regionie bardzo znanym hodowcą i jednocześnie producentem wołowiny. Miał bardzo, bardzo wysokiej jakości wołowiny, miał stada tych krów, tak, i tak dalej, ale miał wielką okazję, ponieważ destylarnię kupił z całym przybytkiem i z terenami, z farmą wokół za 511 funtów 19 szylingów. Jakby ktoś chciał bardzo poszukać, to jeszcze gdzieś na rynku można pewnie dostać limitowaną edycję właśnie Glenfarclasa, która na etykiecie ma napisane 511 łamane na 19. Nie wszyscy wiedzą, co to oznacza, więc dla tych, co nie wiedzą, powiem, jest to edycja wydana z okazji, jedna z edycji z okazji 150-lecia destylarni w rękach rodziny Grant, bo niestety, nawet gdyby chcieli, nie byli w stanie zabutelkować 150-letniej whisky. Nawet gdyby mieli teoretycznie taką w magazynach, to po 150 latach, biorąc pod uwagę odparowywanie z beczki i tak dalej, nic z tego by nie było, więc wpadli na taki pomysł. 511 funtów na tamte czasy było to dosyć sporo, ale jednak nie na tyle sporo, żeby nie zainwestować. No i teraz tak, kupił to John Grant, później przejął to George, kolejny był George, kolejny był George, później był John i teraz jest George. John jeszcze żyje, chociaż firmą już zawiaduje, czy destylarnią jego właśnie syn George. Jest, tak jak powiedziałem, od 6 pokoleń w rękach jednej i tej samej rodziny. To jest mała rodzina, która ma inne potrzeby niż koncern. Tak, myślę, że nikogo tu nie obrażę mówiąc o tym, ale destylarnia, która wchodzi w skład międzynarodowego koncernu, to pierwszą i najważniejszą rzeczą dla akcjonariuszy jest zysk na koniec roku.
Tak jest. Mhm.
Tu w przypadku George'a on ma żonę, on ma dwie córki. To jest w ogóle ciekawostka. Nie wiadomo, co będzie dalej, ponieważ pierwszy raz w historii zarządzający destylarnią nie ma syna. Ma córki, ale ponieważ historia szkockiej zna przykłady, że kobiety zarządzały destylarnią, więc myślę, że tu i w tym wypadku nie będzie kłopotu. Ma bardzo prestiżową destylarnię, której whisky są rozchwytywane na całym świecie. Ma tylko ojca, ma żonę i ma dwie córki i w związku z tym jego priorytety są trochę inne. Może się sfokusować na utrzymaniu jakości tej, która jest. Powiem jeszcze ciekawą rzecz, mianowicie taką, że gdyby ktoś odwiedzał Glenfarclasa, polecam, piękna destylarnia, jeżeli chodzi o ten whisky tour, zwiedzanie. Wokół destylarni znajdują się takie małe budynki i każdy, kto pracuje dla destylarni Glenfarclas, ma za darmo mieszkanie w tych budynkach, no i wyżywienie całodzienne jak gdyby w pakiecie, więc jest z tego stworzona pewna rodzina, która się widzi nie tylko w ciągu dnia, ale i wieczorami. I to jest pierwszy powód, ale drugi powód, który wydaje mi się też jest bardzo istotny, to jest to, że destylarnia od początku swojej działalności stawiała na beczki po sherry. Kiedyś było to uzasadnione historycznie, ponieważ świat pił sherry, sherry była bardzo modna, sherry w beczkach eksportowano do Anglii, tam butelkowano sherry, a beczki pozostawały puste i okazało się, że koszt odsyłania beczek do Hiszpanii jest po prostu zbyt drogi. Znalazły się firmy, które powiedziały: ok, naleję swoją whisky, będę miał środek transportu. Później niestety świat przestał pić sherry z wielu różnych powodów, no między innymi dlatego, że przestała być modna, ale również dlatego, że rząd hiszpański wprowadził przepisy zakazujące tego typu eksportu w beczkach i tak dalej. Tylko w cysternach, no jak wyślemy w cysternie, to już nie mamy beczki. No i okazało się, że beczka po sherry jest bardzo droga, bo ciężko ją dostać. Tak jak beczka po bourbonie powiedzmy kosztuje w dużym uproszczeniu $100, to beczka po sherry kosztuje 700-800 funtów. No, więc ktoś by powiedział, robimy biznesplan, jak mam przechowywać trunek w beczce, za którą płacę $100, czyli powiedzmy 400 zł, a w beczce, za którą muszę zapłacić, nie wiem, 4000 zł, rachunek ekonomiczny jest prosty i idziemy w beczki po bourbonie. Natomiast no, destylarnia Glenfarclas, no mówię, pewnie dlatego, że nie ma tam pionu decydentów, którzy patrzą tylko na koszty, hołduje tylko i wyłącznie beczką po sherry, ma od lat 80. podpisany kontrakt z jedną z bodeg hiszpańskich i nawet jeżeli sherry jak gdyby nie jest tak popularna, to cały czas produkują jak gdyby te beczki i zalewają sherry na potrzeby Glenfarclasa. No i dla tych, którzy są już bardziej zagłębieni, bo zakładam, że tacy też nas będą słuchać w tematykę whisky, Glenfarclas jako jedna z niewielu destylarni nadal stosuje bezpośrednie podgrzewanie alembików. Z boku może brzmieć to jako nic szczególnego, natomiast żeby krótko nie zamęczać i nie zanudzać, ale jest potężna różnica w jakości alkoholu, kiedy kotły destylacyjne są podgrzewane bezpośrednio. Wyobrażamy sobie taki palnik gazowy, jak mamy w domu i płomień bezpośrednio podgrzewa spód alembika, a ogrzewanie pośrednie, czyli mamy jakąś spiralę, przez którą przechodzi na przykład gorąca para i w ten sposób się to podgrzewa.
Tak. Tak.
Wiele destylarni w latach, począwszy od lat 60., 70., ze względów ekonomicznych zaczęło przechodzić na ten system podgrzewania pośredniego.
A Glenfarclas zrobił nawet taką próbę, ale bardzo szybko się z tego wycofał, bo stwierdził, że whisky straciła charakter. Straciła charakter dlatego, że przy podgrzewaniu bezpośrednim, jak odpalimy ten gaz, to mamy potężny szok jak gdyby temperaturowy. Sam proces destylacji jest dużo szybszy. Na dole od wewnątrz tego kotła czy alembika nawet pojawia się taka warstwa jak gdyby przypalona. Stąd konieczność jest stosowania wewnątrz takiego łańcucha miedzianego, który się nazywa ramiger, który cały czas te przypalanie czyści, ale finalnie chodzi o to, że ten alkohol otrzymany przy bezpośrednim podgrzewaniu tych alembików jest taki bardziej pełny, bardziej mocny, taki bardziej pungent, jak to oni nazywają, czyli taki pełen aromatów, które są nie do uzyskania przy podgrzewaniu pośrednim, tak? No i mówię, znów pewnie z racji tego, że nie wchodzi w skład jakiegoś koncernu, gdzie się patrzy na koszty, postanowił zostać tradycyjnie przy tym odgrzewaniu pośrednim, bezpośrednim, przepraszam.
Słuchaj, powiedziałeś o tych aromatach teraz, no to znaczy, że można wydobyć tam bogatsze aromaty, no to opowiedz w takim razie, jak to smakuje.
Jeżeli chodzi o Glenfarclasa, to te beczki po sherry robią wszystko, tak? Znaczy może nie wszystko, ale z racji tego, że nie znajdziemy w magazynie Glenfarclasa żadnej beczki po bourbonie, wbrew temu, co gdzieś na niektórych blogach i w opisach się pojawia, ręczę, że w magazynach Glenfarclasa nie ma żadnej beczki po bourbonie, chyba że jest to beczka, która nie należy do destylarni. Mogło być tak, że ktoś podesłał swoją prywatną beczkę, poprosił o zalanie, ale to nie będzie nigdy zabutelkowane z logotypem Glenfarclasa. Beczka po sherry daje aromaty zbliżone trochę do sherry. Będziemy tutaj mieć na pewno do czynienia z czymś, co przypomina, nie wiem, kandyzowaną skórkę pomarańczową, z czymś, co przypomina takie suszone owoce, z zapachem takiej porannej espresso, z gorzką czekoladą, z marcepanem, z ciastem takim, chyba na święta się robi, a może nie tylko, co się keks nazywa, ma kawałki suszonych owoców w środku. Bardzo często aromat Glenfarclasa, trochę ogólnikowo, ale jest porównywany do aromatu świąt Bożego Narodzenia, bo w okresie, nie, pomijam zapach smażonego karpia oczywiście, ale mamy ten kompot z suszu, tak, robimy różnego rodzaju ciasta. To są wszystko rzeczy, które będą nam towarzyszyć, próbując whisky Glenfarclas.
No i na koniec cena u nas w Polsce, tak dla przeciętnej osoby, dla kogoś, kto chciałby spróbować tego trunku.
Podstawowa wersja dziesięcioletnia, bo bywa jeszcze ośmioletnia, ale ona rzadko jest dostępna i destylarnia chce się wycofać z tej edycji, więc nie będę o niej wspominał. Ten dziesięciolatek to jest poziom cenowy nie wiem, między 100 a 129, 130 zł, tak? W tych granicach powinien on być dostępny.
No to bardzo, tak powiem, w zasięgu cenowym, moim zdaniem, tak? Po tej całej opowieści myślałem, że to będzie naprawdę jakiś, wiesz, no, cena astronomiczna, tak? A to jest absolutnie cena dla wszystkich.
Uważam, że bardzo dobra cena, tak, jak na dziesięcioletnią whisky, która jest naprawdę przyzwoita. No, warto tu jeszcze powiedzieć, że Glenfarclas nie ma żadnego związku z torfem w trakcie produkcji, zatem nie jest to whisky dymna. Jeżeli ktoś będzie poszukiwał aromatów dymnych, to niestety nie w Glenfarclasie, ale ja mam to szczęście, że wiele, wiele lat temu wyleczyłem się z whisky dymnych i bardziej hołduję tego typu whisky, które no, charakterem na przykład przypominają Glenfarclasa, więc w cenie takiej na poziomie 100 zł z hakiem myślę, że to jest bardzo dobry wybór, a no ja gwarantuję, że whisky nie rozczarowuje. No, wiadomo, że to jest kwestia subiektywna, tak? Każdy z nas ma inne oczekiwania i kubki smakowe, ale w opinii takiej międzynarodowej jest to jedna z destylarni, tak, na której warto zawiesić oko a na pewno warto inwestować w jakiekolwiek edycje limitowane, które się pojawiają.
Tak jest. A to właśnie, ja myślę, że to też jeden albo nawet może więcej odcinków poświęcimy też inwestycjom, prawda? Bo jest bardzo wielu kolekcjonerów, którzy zbierają, ale no nie tylko jakby dla siebie, po to, by cieszyć swoje oko i swoje kubki smakowe, ale jest bardzo wielu inwestorów, którzy kupują tylko i wyłącznie butelki, nawet ich nie pijąc w ogóle, ale no właśnie jako inwestycja.
Mhm. Mhm.
Kupię, przetrzymam ileś czasu, sprzedam dalej i tak dalej. Myślę, że to też jest bardzo duży temat, o którym warto gdzieś tam porozmawiać przy kolejnej edycji. Słuchaj, my w następnym odcinku myślę, że sobie porozmawiamy o tych kategoriach whisky, o których dzisiaj nie mogliśmy niestety ze względu na już brak czasu opowiedzieć. No i oczywiście standardowo pod koniec audycji, rozumiem, opowiesz nam o kolejnej butelce jakiegoś twojego, nie wiem, czy ulubionego, czy nie, bliskiego sercu znowu, czy nie, ale na pewno tak jest, dokładnie.
O kolejnej. Takiego, który ma coś w sobie, co go odróżnia.
No, myślę, że to będziemy tutaj głównie prezentowali whisky, które niekoniecznie są, jak mówię, mainstreamowe, które gdzieś tam widzimy na co dzień w supermarketach, a natomiast są dostępne w Polsce, chociażby u ciebie w sklepach, prawda?
U mnie w sklepach, tak, w sklepach Ballantine, które mamy 4 w Warszawie, ale akurat Glenfarclas jest dostępny naprawdę w wielu miejscach w Polsce, nawet dla klientów, którzy nie mają jakichś wokół siebie specjalistycznych sklepów, ale mają jakieś wielkopowierzchniowe sklepy.
<laughs>
No nie jest to żadną tajemnicą, że w takich miejscach też on się pojawia, ponieważ no, każdy Glenfarclasa na półce chciałby mieć. Więc myślę, że jest dostępny wszędzie, w miarę wszędzie w Polsce. Jak gdzieś nie jest, to proszę o kontakt tutaj z nami, to my spróbujemy namierzyć najbliższą lokalizację.
Jasne. W Horece?
W Horece też jest tylko nie wersja dziesięcioletnia, ponieważ no, z reguły jest tak, że Horeca chce mieć coś, czego nie ma off-trade i tutaj częściej się, myślę, pojawia wersja 15-letnia, która no, jest po pierwsze o 5 lat starsza, poza tym jest trochę inaczej skonstruowana, czyli ma większy udział beczek tak zwanych first fill, czyli pierwszego napełnienia.
Mhm.
No i czasami jak dostajemy wersje limitowane, na przykład 30-letni Glenfarclas czy 40-letni Glenfarclas, który w porównaniu z innymi 30-latkami ma bardzo atrakcyjną cenę, to tego typu rzeczy bardziej chętnie się pojawiają właśnie gdzieś w Horece.
Mhm. No dobrze, Jarku, dziękuję Ci bardzo za ten pierwszy odcinek naszej audycji Akademii Whisky. Zapowiada się bardzo ciekawie i smacznie cała seria, cały cykl. Także wszystkich zachęcam do tego, by nas słuchali i czy wyczekiwali kolejnych odcinków. Dziękuję Ci bardzo za obecność, za dzielenie się swoją wiedzą i historią.
A ja dziękuję za zaproszenie.
<laughs> Moim Państwa gościem był Jarek Buss. Dziękujemy bardzo i do usłyszenia.
Dziękujemy, do usłyszenia.
To była audycja pierwszego na świecie radia Horeca. Znajdziesz nas na www.horecabc.pl.